Tym daniem zacząłem swoją przygodę w polskim MasterChefie. A że w sumie nie przeszedłem castingu, to nie jest to chyba za dobra reklama, więc w sumie to nie wiem, po co wam to mówię. Chyba po prostu po to, żeby lepiej je sprzedać, ale nie jest to konieczne, bo to, bo to risotto jest naprawdę świetne, jest efektywne, efektowne, bardzo proste. A jeżeli tak jak ja macie niedobór żelaza, to jest to po prostu przepis idealny. Jeśli to was zachęciło, to zapraszam do oglądania. Risotto zacznijmy od przygotowania bulionu warzywnego, a w zasadzie to wywaru. Jeśli nie chce wam się robić domowego, no to oczywiście to rozumiem, ale polecam to zrobić, bo to bardzo proste, zajmuje w sumie całkiem niedużo czasu, a różnica w smaku jest naprawdę znacząca. Oczywiście jeśli nie chce wam się go robić, to po prostu użyjcie sklepowego. Bazą wywaru będą marchewki, pietruszka, cebula i czosnek. Jeżeli macie jakieś inne warzywa, które chcecie wykorzystać, no to jak najbardziej jest to dobry moment. Ja na przykład znalazłem jakąś cebulę na dnie lodówki, która na pewno miała swoje lepsze dni i w sumie pewnie zaraz by się zepsuła, tak więc jest to dobry moment, żeby ją wykorzystać. Wszystkie warzywa obieramy i kroimy na małe kawałki. Im drobniej je pokroimy, tym szybciej oddadzą one smak i tym szybciej nasz wywar będzie gotowy. No i czosnek w zasadzie wystarczy tylko rozgnieść, obierać go w sumie nie trzeba. Lista składników, dokładny przepis i proporcje, jak zawsze na mojej stronie, link macie w opisie. Przy okazji pochwalę się swoim nowym nożem. Nie dość, że ładny, to ostry jak maczeta. Wszystkie warzywa wrzucamy do garnka, dodajemy łyżkę ziaren pieprzu. Ja użyłem czerwonego, ma on taki fajny owocowy posmak, dzięki czemu mój wywar będzie trochę ciekawszy, ale z powodzeniem możecie użyć też czarnego. Do tego dwa liście laurowe i około półtora litra zimnej filtrowanej wody. Całość zagotowujemy, zmniejszamy ogień na średni i gotujemy przez około trzydzieści minut. Po tym czasie wywar przecedzamy przez sitko lub durszlak, doprawiamy około łyżeczką soli, możemy go też sobie spróbować, czy jest wystarczająco aromatyczny. Mój był dobry, więc biorę się za buraczaną część mojego buraczanego risotto. Do przygotowania mojego risotto użyłem ugotowanych już wcześniej buraków, które możecie dostać w zasadzie w każdym markecie. Jak wiadomo, burakami łatwo się uwalić, dlatego ja nie dość, że na deskę położyłem sobie drugą deskę, którą później wrzucę do zmywarki, to jeszcze wszystko otwierałem nad miską. No i połowę naszych buraczków kroimy na małe kawałki, na takie, wiecie, cienkie półksiężyce, które jeszcze później kroimy na pół, tak żeby wyglądały mniej więcej tak, a drugą połowę odstawiamy na potem. Patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu, rozpuszczamy około dwudziestu gramów masła, wrzucamy nasze pokrojone buraki, smażymy je przez około dwie trzy minuty, następnie dodajemy łyżkę miodu, smażymy jeszcze przez jakieś dwie minutki, na sam koniec dodajemy łyżkę octu balsamicznego, mieszamy, smażymy jeszcze minutę i odstawiamy na później. Drugą połowę buraków kroimy na większe kawałki, a następnie wrzucamy do blendera, wlewamy chochlę naszego wywaru warzywnego i blendujemy na gładkie pire.
Do wykończenia risotto potrzebne nam będą jeszcze kruszone pistacje, więc wrzucamy je do moździerza i rozgniatamy. Ewentualnie możecie je też posiekać, jak wolicie. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Kiedy wszystkie dodatki mamy gotowe, bierzemy się za risotto. W głębokiej patelni rozgrzewamy dwie łyżki oliwy, wrzucamy jedną posiekaną w drobną kostkę szalotkę, doprawiamy odrobiną soli i smażymy ją, aż się zeszkli przez około dwie trzy minuty. W międzyczasie podgrzewamy sobie nasz wywar, najlepiej postawić go na palniku obok, tak żeby lekko się gotował. Do szalotki wrzucamy trzysta gramów ryżu arborio. To bardzo ważne, żeby używać ryżu arborio, ewentualnie carnaroli, bo te dwa gatunki mają w sobie dużo skrobi, dzięki czemu nasze risotto będzie mega kremowe. Basmati, jaśminowy i te inne, no niestety się nie nadadzą. Ryż tostujemy, aż będzie szklisty przez około dwie trzy minuty, a następnie wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów czerwonego, wytrawnego wina. Do risotto zazwyczaj używa się białego, no bo chodzi tutaj o kolor, ale jako że nasze risotto i tak będzie czerwone, no to można z powodzeniem użyć czerwonego. Jeśli go nie macie, no to oczywiście wlejcie białe, no tak jak mówię, nie ma to najmniejszego znaczenia. No i to jest moment, w którym risotto będziemy musieli niańczyć jak małe dziecko. Gotujemy to wszystko na średnim ogniu, aż wino odparuje, tylko pamiętajcie o ciągłym mieszaniu, bo jest to naprawdę bardzo ważne. Razem z winem dodajemy po pół łyżeczki suszonego tymianku i świeżo mielonego czarnego pieprzu. Kiedy wino odparuje, wlewamy chochlę wywaru, mieszamy i gotujemy, aż on również odparuje. Następnie wlewamy nasze puree i powtarzamy, czyli cały czas mieszamy i cały czas gotujemy. No oczywiście nie trzeba w kółko mieszać, no ale tak co minutkę, plus minus minutę, dobrze jest zamieszać. Kiedy ryż wchłonie nasze puree, znowu wlewamy chochlę bulionu, mieszamy, gotujemy, mieszamy, gotujemy, wlewamy bulion i tak dalej, i tak dalej. No i to wszystko powtarzamy przez około osiemnaście minut, aż ryż będzie al dente i wchłonie większość bulionu. Najprawdopodobniej i tak sporo wam jeszcze zostanie, na przykład na następny raz. Jak ostygnie, to nadmiar trzymajcie w lodówce, z tydzień na pewno wytrzyma, ewentualnie możecie go też zamrozić. A wykorzystać można go do kolejnego risotto lub na przykład do jakiejś zupy. Tak więc kiedy ryż będzie gotowy, wyłączamy ogień i dodajemy trzydzieści gramów masła, czterdzieści gramów serka kremowego lub mascarpone i czterdzieści gramów parmezanu. Mieszamy to wszystko do rozpuszczenia składników, a następnie doprawiamy jeszcze solą i pieprzem do smaku. Zazwyczaj w risotto nie ma tego serka, ale jest za to więcej masła. Ja lubię go dodać, bo jest wtedy bardziej kremowe, jak nazwa wskazuje, no i nie siedzi tak później na żołądku. Gotowe risotto układamy na talerz, powinno ono mieć konsystencję takiej gorącej lawy. Stukamy jeszcze talerzem od spodu, żeby ładnie się rozjechało, tak jak szef Joe Bastianich przykazał.
Na wierzch układamy nasze karmelizowane buraki, polewamy jeszcze tym sosem z patelni, posypujemy kruszonymi pistacjami i nasze risotto jest gotowe. Pora go więc spróbować. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to daj znać, czy za ten przepis dałbyś mi fartucha. No to pora próbować. Ale konsystencja jest mega kremowe, ale dobra. Mm. Wiecie, ja nie lubię generalnie, jak w programach kulinarnych e, zachwycają się jakoś tam daniami, wiecie, że
Oh God, it's so good.
mm, jakie to jest dobre i tak dalej. Ale to jest serio niesamowite. Ryż, no perfekcyjnie ugotowany. E, risotto jest mega kremowe, mega, mega wyraziste, bogate w smaku. E, fajnie, fajnie ten serek kremowy dodaje takiej kremowości, no jak nazwa wskazuje oczywiście, ale rzadko kiedy widzę, żeby ludzie dodawali serek kremowy do risotto. Jest to naprawdę fajny dodatek. Oprócz tego no masełko, parmezan, te buraczki słodkie, maślane, kwaskowate delikatnie przez to, e, przez to balsamico, jeszcze ten sosik taki e, właśnie z tych buraczków, który dopełnia tutaj smak wszystkiego, te pistacje na wierzchu też fajnie delikatnie chrupią, dają takiego ziemnego, orzechowego posmaku, jak to orzechy zresztą. I kurde, co ja mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś z MasterChefa to ogląda, no to jeżeli tym nie dostałem się do, do programu, ja nie wiem, co ja muszę zrobić. To by było na tyle. Z wami widzę się w kolejnym filmie.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.